Kiedy byłeś mały, małe marzenia pomagali ci realizować najbliżsi.
A teraz?
Teraz w realizacji większych marzeń pomoże LoanMe. Zadzwoń 781 001 100. Weź pierwszą pożyczkę do 6000 zł nawet na 0%. LoanMe. Pożycz sobie spełnienia marzeń.
Raz w MediaMarkt. Strefa Orange. Kupując usługę Orange za produkty w MediaMarkt zapłacisz taniej. Na przykład za smartfona Samsung Galaxy S3 z aparatem 8 megapikseli zapłacisz tylko 1 zł. Z Orange taniej w MediaMarkt.
Teraz w Carrefour do świąt odliczamy super ofertami. Na początek słodka oferta czekolad Milka. Jedynie 6,99. Bombowa cena zestawu bombek szklanych tylko 20,99. Twoja choinka to polubi. Dobrze się składa, że na święta zestaw klocków Lego City za jedyne 49,99. Sprawdź daty ważności oferty w gazetce na carrefour.pl.
Carrefour. Pozytywnie każdego dnia.
Poczuj nowy wymiar internetu w Heya. Wystarczy, że ściągniesz darmową aplikację Freya na smartfona, a nie zapłacisz za rozmowy z użytkownikami Freya we wszystkich sieciach w kraju i na świecie.
Heya. Bardziej.
Come on, everybody.
It's the best thing since sliced bread. Absolutely not.
Kiedy byłeś mały, małe marzenia pomagali ci realizować najbliżsi.
A teraz?
Teraz w realizacji większych marzeń pomoże LoanMe. Zadzwoń 781 001 100. Weź pierwszą pożyczkę do 6000 zł nawet na 0%. LoanMe. Pożycz sobie spełnienia marzeń.
Raz w MediaMarkt. Strefa Orange. Kupując usługę Orange za produkty w MediaMarkt zapłacisz taniej. Na przykład za smartfona Samsung Galaxy S3 z aparatem 8 megapikseli zapłacisz tylko 1 zł. Z Orange taniej w MediaMarkt.
Teraz w Carrefour do świąt odliczamy super ofertami. Na początek słodka oferta czekolad Milka. Jedynie 6,99. Bombowa cena zestawu bombek szklanych tylko 20,99. Twoja choinka to polubi. Dobrze się składa, że na święta zestaw klocków Lego City za jedyne 49,99. Sprawdź daty ważności oferty w gazetce na carrefour.pl.
Carrefour. Pozytywnie każdego dnia.
Poczuj nowy wymiar internetu w Heja. Wystarczy, że ściągniesz darmową aplikację Freya na smartfona, a nie zapłacisz za rozmowy z użytkownikami Freya we wszystkich sieciach w kraju i na świecie.
Heja. Bardziej.